Ekoplaneta.
Kuba Pochwyt, witam i zapraszam na kolejne wydanie audycji Ekoplaneta, w którym kontynuujemy temat tak zwanych lodówek społecznych. Są to miejsca, w których możemy podzielić się nadmiarem jedzenia z potrzebującymi, przyczyniając się tym samym do przeciwdziałania marnowania żywności. Siedem takich lodówek społecznych funkcjonuje w Rybniku. Z naszym mikrofonem byliśmy na otwarciu jadłodzielni w dzielnicy Maroko-Nowiny. Jak powiedział nam wiceprezydent Rybnika Wojciech Kiljańczyk, cały projekt cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem.
Ostatnia lodówka została otwarta w Wielki Piątek, czyli tuż w zasadzie w trakcie świąt wielkanocnych. Już po sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu minutach ta lodówka w Chwałowicach była pusta, czyli widać, że ten cel społeczny również jest realizowany za pomocą tych lodówek. Trzeba wspomnieć, że w zeszłym roku w ten sposób przetworzyliśmy w Rybniku ponad trzydzieści ton, trzydzieści ton żywności. Więc z jednej strony pomagamy społeczności lokalnej, ale z drugiej strony też ten efekt ekologiczny, niemarnowania żywności, to są bardzo ważne rzeczy dla miasta.
Ja bym chciał powiedzieć, że to jest dobry moment do tego, żeby zachęcić ludzi i do tego, żeby zostawiali tutaj te nadwyżki jedzenia i też dla tych potrzebujących, żeby tutaj po prostu przychodzili i mogli z tego korzystać, ale chyba specjalnie zachęcać nie trzeba.
Tak, zachęcamy do tego przede wszystkim, żeby dbać o to miejsce, bo to jest miejsce wspólne i dla tych, którzy korzystają, i dla tych, którzy się dzielą. Chcemy, żeby to były miejsca estetyczne, zachowane w odpowiedniej formie, po to, żeby służyły po prostu społeczności lokalnej i wtedy to ma rzeczywiście sens, bo jeżeli pomyślimy o tym, że jest już siedem punktów w mieście, gdzie ludzie mogą korzystać z żywności, a są to osoby samotne bardzo często, seniorzy, osoby w kryzysie bezdomności, to tak naprawdę za pomocą takiej krauzy możemy realnie komuś po prostu pomóc.
A czy są już jakieś kolejne lokalizacje, gdzie te lodówki mają powstać? Bo prezydent, otwierając tą, powiedział siódma, ale na pewno nie ostatnia.
Na pewno nie ostatnia. Planujemy kolejne lokalizacje, natomiast to zawsze też zależy od takiej grupy inicjatywnej. Czy to jest Rada Dzielnicy, czy to jest społeczność senioralna, czy to jest jakaś organizacja pozarządowa albo grupa nieformalna. Wtedy mamy zapewnioną opiekę nad tą lodówką. Oczywiście robi to w ramach swoich obowiązków Ośrodek Pomocy Społecznej, ale jeżeli jest wsparcie w społeczności lokalnej, to to jest tym bardziej udany, udany projekt.
A kto tutaj wyszedł z inicjatywą?
Tutaj społeczność lokalna, również seniorzy i to nas bardzo cieszy, bo też widać tę współpracę pomiędzy różnymi grupami w dzielnicy, ale też na przykład z Rybnicką Spółdzielnią Mieszkaniową. Ta współpraca naprawdę integruje i to nas, to nas cieszy, no bo o takie projekty społeczne właśnie w mieście również chodzi.
A jedną z osób, które zadeklarowały opiekę nad lodówką społeczną w dzielnicy Maroko-Nowiny, jest pani Elżbieta Majerczak, członek tutejszej Rady Osiedla.
Czy to była Państwa inicjatywa, żeby taka lodówka tutaj powstała?
Zgadza się, z naszej inicjatywy to wyszło, z mojej i kolegi Kulpa Stanisław.
Czują Państwo satysfakcję, że ten Wasz pomysł został zrealizowany?
Bardzo wielką, naprawdę serce raduje.
Skąd pomysł? Czemu chcieliście coś takiego zrobić?
Uważamy, że na naszym osiedlu widnieje potencjał, że ludzie chcą, mają nadmiar jedzenia i czasami nie wiedzą, co z tym mają zrobić. Jeżeli stanęła taka lodówka, myślę, że to przyciągnie społeczność, żeby dbać o to jedzenie i żeby tu po prostu to jedzenie składać.
Pani powiedziała, że widzicie, że jest potencjał, że są osoby, które mają nadmiar tego jedzenia, ale są też takie, którym tego jedzenia brakuje.
I dlatego to powstało, bo tak jak powiedziałam, lodówka nie jest tylko dla ubogich, lodówka jest dla wszystkich. Każdy może z tego korzystać, ale nie każdy może do tej lodówki włożyć. Więc bogaci wkładają, a co biedniejsi po prostu z tego jedzenia korzystają.
Przed chwilą mieliśmy oficjalne otwarcie, lodówka jest zapełniona. Jakie artykuły tam dzisiaj się znalazły?
No owoce, warzywa, zupy, konfitury, to co jest takiej właściwie pierwszej potrzeby, nie? Chleb, bułki.
Jak często pani będzie tutaj zaglądała i doglądała tego miejsca?
Codziennie. Mieszkam bliziutko, więc dla mnie to nie jest problem, bo jeszcze będzie firma sprzątająca, która też będzie dbała o otoczenie tego miejsca.
No to warto chyba też zaapelować do wszystkich, żeby o to miejsce dbali.
Bardzo proszę dbać o to miejsce, utrzymywać w czystości, nie brudzić, nie niszczyć. To będzie nasz wizerunek.
Do lodówek społecznych przynosić można produkty z długim terminem przydatności do spożycia, jak i te, którym kończy się termin ważności. Ważne, by przestrzegać regulaminu, który znaleźć można na każdej jadłodzielni. A w tym wydaniu audycji Ekoplaneta to już wszystko. Kuba Pochwyt, dziękuję za uwagę i do usłyszenia za tydzień.
Ekoplaneta. Audycję dofinansowano ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Za treści przedstawione w audycji dofinansowanej ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach odpowiedzialność ponosi redakcja.